Co nie? Taki ten, taki uuu. Cześć pompomaniacy. Typowa polska jesień, co nie? I Dream został wezwany na pomoc. Cześć pompomaniacy. Dzisiaj montaż dwóch jednostek GREE. Dzisiejszy bohater. Okolice 160 m2, jeżeli chodzi o powierzchnię, którą będzie tutaj ogrzewała klimatyzacja. W domu jest centralne ogrzewanie, które zostaje i właściciel twierdzi, że chce dogrzać sobie klimą od powiedzmy września do grudnia, a potem w tych najgorszych miesiącach uruchomić całe centralne i potem znowu gdzieś tam przejść na klimę, tak? Oczywiście wiem, że jak poczuję tą moc ciepła z klimatyzacji, to nie ma takiej możliwości, żeby wrócił do palenia w piecu w centralnym węglem, ale na to, że jest pewny, że tak będzie robił, to Wam jeszcze pokażę, że tam stoi węgiel. Kupił węgiel. Nie, nie, nie będziesz pan już palić, jestem tego pewny. Więc Dreamuś się bierze za robotę. Dwie jednostki o mocy 3,5 kW. No i trzeba montować, nie ma innego wyjścia, więc do zobaczenia. Oglądajcie, jak mi wyszło i czy będzie działać na koniec. Stanisław pierwszy. Nie wiesz, nie nagrywa się oczywiście, tak? Ale ja wykasuję dźwięk i wszystko sobie nagram w domu, wiesz jak, tak?
Czy ja ci mogę wierzyć?
Możesz mi wierzyć, możesz się, Stasiu, nie bać. Jak cię tylko nie będzie widać, to wiesz, byle ci nie było widać, bo już tego nie wykasuję, tak? Chociaż zawsze ci mogę mordkę zakryć jakimś znaczkiem, wiesz jak.
No, no nie. No.
Więc tylko będzie cię ktoś poznawał po tym.
Pilota?
O, jaki fajny pilot.
Ty, a to czekaj, to będą dwa piloty?
Tak, dwa, ale myślę, że nie, że jeden ci obsłuży obydwie.
Aha, to nie trzeba będzie gonić z jednym do drugim. Ale on obsłuży wszystko.
Tak, bo to pewno działa tak samo, wiesz jak, tak? Pokażemy pilot, poczekaj, popatrzę może w tą kamerę, że... <laughs> Ha, to było głupie teraz ujęcie. Przecież mnie to widać, tak? Tego nie wykasuję. No i dobra. Ale zabawka fajna. Stasiu.
Tak rzucaj za siebie, żeby tak było eko, eko.
Tak, dobra to jest, to nie? Taki ten, taki uuu.
Nie no, fajna jednostka ci powiem szczerze.
Czekaj, to jest tam góra od ciebie. To zasilanie jest od mojej strony? Dobrze patrzę, czy źle?
Tak.
Tutaj jest jakaś klapka.
Masz na dwie strony jest.
A jest na dwie strony.
Jest, można obrócić, tylko wiesz, to takie wszystko.
No to spoko. Ale to lepiej by było nie obracać, zostawić tak, jak oni założyli.
Lepiej by było, żeby nie wyginać.
Czekaj, czyli my się gdzie wpinamy?
My się wpinamy tutaj w to, widzisz? W te dwie.
Aha, dobra.
I tą.
I gdzie to pójdzie? W którą stronę? I pójdzie poza te kable i w to... O kurde, bo bym się...
Co byś się.
No, ale cię tu ładnie widać. Jasny gwint.
To montujemy na ścianie. I od tego zależy wszystko, tak?
Mhm.
Wewnętrzna. I montować będziemy tutaj na ścianie. Zaraz sobie rozmierzę, ale gdzieś pod parapetem, żeby nam wypadła. I prawdopodobnie z tego co widzę, to wyjdzie nam prawie idealnie za otwór wyjdzie nam za tą klimatyzacją, która już wisi, która obsługuje piętro. Ale to Wam zaraz też na zewnątrz tam nagram. Dobrze, bo nie chcę, żeby było widać tych przewodów, żeby było jak najmniej widoczne, tak oczywiście.
Montaż klimatyzacji zaczynam od przewiertu kontrolnego i tutaj docelowo będę wiertał dziurę Fi 65. Mur to 35 cm pustaka, 5 cm pustki i 10 cm cegły, więc nie było tutaj z przewiertem żadnych problemów. Całe wiertanie nie zajęło więcej niż 4 minut z tego co po nagraniach widziałem, więc jestem bardzo zadowolony. Otwór, który udało się uzyskać, jest też naprawdę fajny i dzięki temu nie było żadnych problemów z przerzuceniem dwóch kabli gazowych, kabla zasilającego oraz kabla od skroplin, przewodów, którymi te skropliny będą odpływały z jednostki, jeżeli będzie używana do chłodzenia.
Piękny kanał.
Sama jednostka zamontowana jest parę centymetrów poniżej wysokości parapetu i spytacie dlaczego, przecież powinna wisieć pod sufitem. To nieprawda. Tutaj wybraliśmy najbardziej optymalne ustawienie tej jednostki, uwzględniając układ pomieszczeń na parterze oraz wysokość pomieszczeń oraz wysokość nadproży i w tym miejscu po wstępnym uruchomieniu już od razu okazało się, że jest to bardzo dobre miejsce, więc jestem tutaj zadowolony z tego montażu. Jak widzicie, nie widać nigdzie po zamontowaniu żadnych kabli, ani zasilających, ani gazowych. Nie chciałem tutaj dodatkowych żadnych rynienek z racji tego, że jest to miejsce widoczne, a więc musiało to być zamontowane jak najbardziej schludnie wszystko i naprawdę w tym miejscu sprawdza się super. No i tutaj wstępnie mogę Wam pokazać, pierwsza jednostka już wisi, jest też podłączone wszystko na szybko, żeby sprawdzić, czy na pewno jest wszystko szczelne, dobrze podłączone. Ona już tam sobie wstępnie grzeje, zrobimy taki próbny rozruch. Postaram się też podłączyć Wam na koniec dwie jednostki Pod gniazdko takie, które będzie pokazywało zużycie energii, sprawdzimy, jaki jest pobór tych dwóch jednostek w pracy.
Jak widzicie, obydwie jednostki zewnętrzne są zamontowane. Jednostka z prawej strony odpowiedzialna jest za ogrzewanie piętra i jednostka wewnętrzna jest zamontowana pod tym parapetem. Tak jak wspominałem już prędzej, lokalizacja tych jednostek jest najlepsza, jaką można było przy tym układzie wnętrza wymyśleć i naprawdę po drugiej nocy z rzędu mogę śmiało powiedzieć, że sprawdza się w ogrzewaniu. Powietrze rozchodzi się bardzo fajnie, szybko, właściciele wstępnie przynajmniej są bardzo zadowoleni. Jednostka po lewej stronie odpowiedzialna jest za parter. Ma troszeczkę więcej do ogarnięcia, bo w okolicach 100 m2 i też jest zamontowana na wysokości parapetu, dosłownie za tą jednostką po prawej stronie, a więc tutaj jestem zadowolony. Jak widzicie, wystają jeszcze przewody i teraz tak, została tutaj do zamontowania listwa, która ma zakryć przewody, które idą na piętro, a jeżeli chodzi o przewody, które zwisają za klimą, to są odpływy z klimatyzacji, a więc tego też nie będzie niedługo, za chwilę będzie to schowane. Przewody, które są za klimą schowane, są dlatego takie długie, ponieważ w najbliższej przyszłości, prawdopodobnie jeszcze w tym roku, będzie tutaj przeprowadzona termoizolacja. Nie byliśmy w stanie tutaj stwierdzić, czy to będzie 5, czy to będzie 10, czy to będzie 15 cm tej termoizolacji, a więc przewody nie były skracane, żeby po prostu potem w czasie termomodernizacji móc tą klimatyzację zdemontować, zrobić tam, wiecie, to ocieplenie tego domu i dopiero wtedy na tym finiszu, takim, na takim montażu finalnym będzie to wszystko skracane, obcinane i dostosowywane do tego, żeby ten montaż był odpowiedni.
Okej, standardowo, nawet na pewno pod tym filmie padnie wiele pytań. Dream, ile wziąłeś za montaż tej klimy? Czy zamontujesz mi tą klimę? Więc ogólnie rzecz biorąc, ja naprawdę tych klim nie montuję, nie żyję z tego. To jest mój bardzo dobry kolega i to ja go gdzieś zaraziłem tą klimatyzacją. No a więc jeżeli to ja go zaraziłem, to nie ma innej opcji, żebym tylko ja to montował. A jeżeli chodzi o koszt takiego montażu, bo też o to zapewne zapytacie, a więc dlaczego tego od razu nie poruszyć? No to jest droga usługa w wykonaniu moim, ponieważ oni mają paczkę ciastek i przekupili mnie. Za ciastka. Ja z tego nie żyję. Ja to robię hobbystycznie.
No, rewelacyjne. Rewelacyjne są, naprawdę rewelacyjne.
Mogę powiedzieć, jesteśmy trzeci dzień po zamontowaniu tych dwóch jednostek. Jednostki działają bardzo fajnie, poprawnie, w domu jest ciepło. Pamiętajcie, że my mieszkamy w górach i temperatura u nas spada do poziomu 3 stopni ostatnio w nocy. No więc naprawdę te jednostki już mają co robić w domu, jeżeli chodzi o utrzymanie stałej temperatury. Oczywiście w ciągu dnia jeszcze nie pracują, bo mamy teraz w miarę ciepły tydzień. Nie pokazałem Wam zużycia podłączonego licznika, ponieważ gdzieś mi ten filmik zniknął, nie wiem, o co chodzi z tym filmikiem, z drugiego telefonu, którym było to nagrywane. I teraz tak, zużycia dwóch pracujących jednostek. W momencie, kiedy mamy rozruch obydwu jednostek w tym samym momencie, tam dosłownie różnica jest pół minuty, zanim się przejdzie z parteru na piętro i włączy tą kolejną, to jest to pobór prądu na poziomie 1580 W dwóch jednostek, zaznaczam, czyli średnio wychodzi nam po jakieś 700, tam powiedzmy 50 W na jedną jednostkę. Po 4 minutach jednostki się stabilizują i schodzą nam z zużyciami do 1380 W i w tych okolicach już sobie cały czas pobierają energię, a więc wychodzi na to, że 3,5 kW dwie jednostki, to jest to, o czym mówiłem w poprzednim sezonie, że u mnie jedna jednostka ma takie zużycie energii dlatego, że jest jedna, więc ona nie zejdzie już poniżej jakiegoś tam swojego minimum, a tutaj no schodzi nam jedna jednostka na 640-650 W, co uważam genialnym wynikiem. Oczywiście mamy temperatury dodatnie w tym momencie, więc te zużycia też są niewielkie, ale będziemy to cały czas obserwować i w kolejnych filmach na pewno Wam te jednostki jeszcze pokażę w miarę możliwości. A więc mój pierwszy raz i to z dwoma naraz. Skojarzenia złe niektórzy mają. Klimatyzacjami jest za mną. Nie wszystko też pokazałem, musicie mi to wybaczyć, ponieważ to był mój pierwszy montaż, a więc bardziej wolałem się skupić na tym, żeby to wykonać poprawnie, niż żeby coś nagrać, a potem nie daj Boże o czymś zapomnieć, a już w ogóle żeby uciekł gaz, to już by była katastrofa. Klimy działają, to po pierwsze. Po drugie, właściciel wstępnie po 3 dobach zadowolony i to bardzo zobaczymy, jak będzie dalej. Bardzo dziękuję za oglądanie. Poproszę o komentowanie. Jeżeli macie pytania, to zapraszam, piszcie w komentarzach, o co tam chcecie. Postaram się oczywiście w miarę możliwości odpowiedzieć. Poproszę też o lajka, komentarz, tak jak już wspominałem prędzej, oraz subskrypcję kanałem, ale z dzwoneczkiem, bo to bardzo ważne. Pamiętajcie, że zbieram subskrybentów. Chcę osiągnąć 4000, już dużo nie brakuje, a więc proszę Was o to, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to go zasubskrybuj, mi to pozwoli docierać do jeszcze większej grupy ludzi, a Ty będziesz wiedział na bieżąco, co się dzieje na moim kanale. No to co? Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć!